Chciałabyś odmłodzić spojrzenie? Masz dosyć opadających powiek? Sprawdź, jak wygląda zabieg liftingu powiek. Zaczynamy od przygotowania skóry do zabiegu, czyli jej oczyszczenia. Kolejnym krokiem jest nałożenie znieczulenia, które trzymamy na skórze około dwudziestu minut, aby zaczęło działać. Zapewnia ono komfort klienta podczas zabiegu i minimalizuje odczuwanie bólu. Gdy znieczulenie zacznie działać, zmywamy je ze skóry, a następnie przechodzimy do wykonania zabiegu. Sam zabieg zajmuje około piętnastu minut. Kosmetolog skupia się na miejscach, w których chcemy wypłycić zmarszczki oraz gdzie sublimujemy nadmiar skóry w celu podniesienia powieki. Zabieg plastyki powiek z zastosowaniem urządzenia Plasma I Q jest całkowicie bezpieczny, ponieważ jest nieinwazyjny. Pomiędzy końcówką urządzenia a skórą pacjenta tworzy się mikrowiązka plazmy. Pozwala ona na sublimację naskórka w kontrolowany sposób przy jednoczesnym obkurczaniu skóry w miejscu jej działania. Wykonywane są niewielkiej średnicy punkty na powierzchni skóry w obrębie powieki, które mają znaczący wpływ na sublimację naskórka. Żaden z wykonanych punktów nie uszkadza warstwy podstawowej skóry właściwej. Odbywa się bez krwawienia i bez uszkodzenia otaczających tkanek. W dodatku wykonanie laserowego liftingu powiek nie wiąże się z koniecznością zrezygnowania ze zwykłej aktywności. Nie trzeba też przechodzić rekonwalescencji. Nie istnieją skutki uboczne. Efektem jest zwiększona produkcja wiązań kolagenowych, co sprzyja odzyskaniu napięcia skóry i podniesieniu opadających powiek. Niechirurgiczny lifting powiek bez skalpera nie zabiera wiele czasu ani nie wiąże się z żadnym ryzykiem. Jest więc coraz częściej stosowaną alternatywą dla tradycyjnej blefaroplastyki. Plasma I Q pozwala pozbyć się pierwszych oznak starzenia, odmłodzić spojrzenie. Stosowana jest w korekcji powiek zarówno u kobiet, jak i u mężczyzn. Po zakończonym zabiegu ponownie oczyszczamy powierzchnię zabiegową oraz nakładamy maść wspomagającą regenerację skóry. Następnie przechodzimy do drugiej powieki, powtarzając wszystkie wcześniejsze czynności. Każda powieka jest inna, unosi się w inny sposób, ma inną strukturę oraz nadmiar skóry, który może znajdować się w różnych miejscach, przez co podejście do każdego zabiegu jest indywidualne. Właśnie dlatego równie ważna co urządzenie jest wiedza oraz doświadczenie osoby wykonującej zabieg. W Clarity Skin nasza kosmetolog wykonuje zabiegi laseroterapii od sześciu lat.
Efektami zabiegu, w zależności od oczekiwań oraz predyspozycji skóry klientki, są wypłycenia zmarszczek, usunięcia nadmiaru skóry oraz podniesienia powieki. Ilość potrzebnych zabiegów jest bardzo indywidualna i waha się między jednym a trzema. Opuchlizna na skórze może utrzymywać się do siedmiu dni. Makijaż można nakładać od piątego dnia po zabiegu. Pamiętaj, w Clarity Skin masz pewność, że osoba wykonująca Twój zabieg posiada szeroką wiedzę oraz doświadczenie, a urządzenie jest jednym z najlepszych w swojej kategorii.